Siemanko YouTube, lecimy dzisiaj kolejny fajny dzionek. Wstałem gdzieś po godzinie 5. Zrobiłem sobie poranną kawkę, bo jestem dalej na IF-ie porannym. Więc wleciała kawka z jednym słodzikiem, do tego troszkę mleczka. Siadłem od razu do pracy, bo lubię zacząć od rana się zająć wszystkimi tutaj sprawami mailowymi. I potem wypiłem kolejnego monsterka półtorej godziny później. I teraz właśnie dalej działam i piję sobie kawkę zbożową z jednym słodzikiem, odrobina mleka. Postaram się dzisiaj dociągnąć IF tak do godziny 12, ponieważ wypada mi w końcu lekki cheat day, więc chcę rano przeciągnąć te wszystkie kalorie i po prostu nacieszyć się nimi później. I też nie przesadzić, a przez to, że nie mam zbyt dużego żołądka, to jest szansa, że będę zadowolony z ilości jedzenia, które zjem, a oprócz tego nie przesadzę z kaloriami, więc wyjdzie to jak najbardziej na plus. Mam dzisiaj parę spraw do załatwienia, wieczorem trening z ekipą, więc się bardzo cieszę. Nie wiem jeszcze w sumie, co zjem, ale mam ochotę na parę rzeczy. Teraz w Lidlu jest jeszcze tydzień grecki, może jakaś baklawa wleci czy coś. I też chciałem od razu poruszyć, bo na pewno wiele osób może zastanawiać, czemu jestem na tak niskich kaloriach. Otóż jestem na tak niskich kaloriach, a nie jestem jakoś porąbanie docięty, głównie dlatego, że no niestety na ostatniej masie trochę popuściłem i dojechałem do ponad 100 kg i mimo tego, że już jestem na tej redukcji no tam ponad 10 tygodni, no to zaczynając z tak dużego pułapu, no automatycznie miałem ponad 15 kg do zrzucenia, więc no nie jest to aż tak łatwe na jeden raz. Myślę, że zrobiłbym sobie to spokojnie na dwa razy albo na jeden spokojny i to też jest kolejny powód, dla którego nie zachęcam robić olbrzymiej masy i też już nie mam zamiaru takiej robić, bo to po prostu <laughs> się całkowicie mija z celem i jest o wiele więcej roboty niż się wydaje. Szybki form check. W miarę to jakoś wygląda, jestem dość płaski, ale myślę, że dzisiejsze kalorie mnie nabiją. I co? Idę się ogarniać i lecimy.
Plus jeszcze, jeśli kogoś zastanawia, jakie lecą suplementy rano, to tak, multiwitamina, probiotyk, witamina D3 i dwie tabletki naku. I to wszystko z rana. Muszę iść do fryzjera. Ogólnie zanim się zbiorę jeszcze, bo trzeba się ostrzyc. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego takie śniadanko zjechało. Przecież Olek, masz cheat day, powinieneś korzystać. I racja, jest w tym trochę prawdy, ale musicie pamiętać, że cheat day czy w ogóle takie rzeczy powinny być przemyślane. Nie powinniście popadać w jakieś obżerstwo i w innego rodzaju rzeczy, no bo to nie jest dobre mieć takie, powiedzmy, stosunki z jedzeniem, bo nie jest to ani zdrowe, ani właściwe. Więc zacząłem sobie właśnie tak spokojnie dzisiaj od dwóch jajeczek, pieczarek, takiego kawałka tutaj tortilli, to ma może całość miała 220 kalorii, bo pójdę teraz na miasto załatwić wszystkie sprawy. Potem pojadę zrobić cardio, bo wieczorem nie zdążę, więc zrobię cardio w południe, a wieczorem zrobię trening siłowy. I dopiero po tym cardio sobie kupię jakieś dobrodziejstwa, pokażę Wam, co zjem. I tym sposobem też nie przejem tych kalorii nie wiadomo jak dużo, więc to na plus, zjem to, na co mam ochotę, będę miał energię na wieczorny trening, a to wszystko nie wymyka się spod kontroli, więc to jest największy plus, po prostu robić rzeczy z głową, bo wszystko jest dla ludzi, i jedzenie, i wszelkiego rodzaju inne przyjemności, tylko pamiętajcie z umiarem, bo i można se zapalić szluga, i można się napić drina. Jak ktoś lubi se zapalić trawę, to raz na jakiś czas uważam, że to też jest taka substancja, która powinna być w jakiś sposób legalna, bo już w wielu krajach i Stanach jest legalna i nawet ze względu na właściwości medyczne. Więc wszystko jest w umiarze, ale gdybyście używali, powiedzmy, tych wszystkich używek na co dzień, no to nic z tych rzeczy nie jest zdrowe, więc zdrowy rozsądek zawsze jest kluczem do tego, żeby cieszyć się i korzystać z życia we właściwy sposób. Pogoda jest piękna, 10 stopni, po prostu żyć, nie umierać, więc bardzo się cieszę, że mamy taki dzień przed sobą. Pomalutku się idę ogarniać. Jeszcze może podjadę do sklepu, zobaczę, czy nie ma takiego, wiecie, do zamontowania do samochodu na kamerę stojaka, bo wtedy mógłbym coś nagrywać jeszcze z auta dla Was, więc to też byłoby mega spoko. I na 12 jestem zapisany na golenie pały, więc mam nadzieję, że jakoś to sprawnie pójdzie.
I wróciłem. Jak widzicie, Olek zrobił naprawdę fajną robotę. Zresztą jak zawsze, niezawodnie chodzę do niego już ile? Prawie 2 lata chyba i ani raz się nie zawiodłem. Chłopak zresztą w moim wieku, mój imiennik, więc robota solidnie zrobiona, mega polecam. Wstąpiłem jeszcze na zakupy. Z takich ciekawostek kupiłem taki stojak do samochodu, żeby kłaść tam kamerę, więc może dojdą jakieś ciekawe ujęcia. No i kupiłem parę rzeczy na cheat meal. Tak jak widzicie, no niespecjalnie się obżeram od rana, więc tych kalorii jakoś i tak nie jest tak dużo w ciągu dnia, ale dzisiaj no nie liczę kalorii, zjem to, czego mi brakowało przez ostatnie dni i to, na co naprawdę mam ochotę. No a potem oczywiście wiedzie ciężki trening, więc no standardowo. No i z takich rzeczy, co kupiłem. Kupiłem to stricte, na co mam ochotę. Jakąś czekoladę, batoniki, ciastka, lasagne na obiad, krem. Nic nadzwyczajnego. Też nie sądzę, żeby to miało jakąś nie wiadomo jaką ilość kalorii. Myślę, że to jest takie jeszcze przyzwoite, bez szaleństwa. Poza tym mój organizm jest teraz tak spragniony, że w zasadzie wchłania wszystko, co mu się da, więc niespecjalnie jakieś jedzenie robi na nim wrażenie. I na pewno to też sprawi, że moje samopoczucie i wszystko pójdzie do góry, no bo nie ukrywam, że już się czasami czuję trochę jak chodzący trup, więc coś za coś. Mamy godzinę 21:30, jestem pod Biedronką. Krótki update, żebyście oczywiście nie myśleli, że lecę w kulki. Otóż zajechaliśmy wszyscy na siłownię i co się okazało, <laughs> kurwa mać, nie wpuszczamy już więcej ludzi. Bo niby możemy trenować, ale otworzymy połowę siłowni, więc tym sposobem wieczorem jest tyle ludzi, że na parkingu nie było gdzie zaparkować i na siłownię wejść się już nie dało. Więc jest mi źle, jest mi smutno. Idę se kupić lody, bo w końcu mam cheat day, więc chociaż zajem ten smutny dzień, jak typowe nastolatki pierwszą zdradę swojego chłopaka jakimiś lodami z Biedronki. A trening oczywiście wrzucę wam kolejny, który będę robił prawdopodobnie jutro.
Zjem lody, idę spać, rano wstaję do pracy i myślałem, że ten dzień się lepiej skończy, ale jak widać, życie płata niespodzianki. Dojechaliśmy na drugi dzień już na szczęście na siłownię. Szczelimy sobie przedtreningówkę, jest godzina 3, więc idealna pora. Dla tych, którzy nie byli w poprzednim, wlatuje Angel Daścik. Jedna miareczka niepełna przed treningiem. Poczekamy jeszcze, jak ludzie wejdą, bo teraz była dezynfekcja klubu, żeby nikt nie złapał żadnego wirusa. I w ramach oczekiwania, tak jak obiecywałem, na swoim Instagramie, link gdzieś tutaj będzie, odpowiem na parę pytanek, które mi zadaliście. Wybrałem najciekawsze, więc lecimy. Jak byś ocenił swój wzrost, jeśli chodzi o kulturystykę? Jest ok, jaka waga startowa na pierwsze zawody? A więc ogólnie swój progres oceniam całkiem przyzwoicie, ale ze względu na to, że miałem dwie operacje po drodze, które mnie cofnęły w sumie gdzieś o 7-8 miesięcy do tyłu, no to na pewno nie jest to aż tak optymalne. Oprócz tego teraz był okres kwarantanny, siłownie były pozamykane, więc też to wszystko było bardzo, bardzo zaburzone. Więc na pewno to w żaden sposób nie pomogło. Jaka waga startowa? No na ten moment ważę 86 kg i myślę, że mam 8-9% tkanki tłuszczowej, więc tak myślę, że na swoje pierwsze zawody chciałbym dołożyć jeszcze 4-5 kg mięśnia. No to wtedy byłoby koło 90 kg przy 1,83 m na scenie. No to powiedzmy, że to już jest taki rozmiar do powalczenia o coś. O, kradną. Coś kradną. Czy od początku byłeś na zaocznych studiach i dlaczego akurat te zaoczne wybrałeś? Na początku byłem na dziennych pierwsze 3 lata, kiedy je skończyłem, poszedłem na zaoczne z bardzo prostego powodu, chciałem iść do pracy, zarabiać kasę. Dzienne studia uważam trochę za marnowanie czasu, więc, ale to tak jak mówię, zależy dla kogo. Czy biegam, czy lubisz biegać? Nie lubię biegać, jak robię cardio, to tylko szybki trucht pod górkę. Świetny profil od wielu ludzi, bardzo dziękuję za każde miłe słowo. Czy w dni treningowe i nietreningowe powinno się odpowiednio obcinać, dodawać kalorie? Można, aczkolwiek uważam, że jest to zbędne, bo kalorie w dni nietreningowe też się przydają, żeby wasz organizm się jak najbardziej zregenerował, więc to jest mega na plus.
Czy mieszkasz sam, czy masz rodzeństwo, zwierzątko? Jakie najładniejsze miasto w Polsce? Najładniejsze miasto w Polsce to oczywiście nasz ukochany Kraków. Czy mieszkam sam? Mieszkam z mamą, nie mam rodzeństwa, zwierzątko, bardzo chciałbym mieć psa, ale na ten moment jest to niemożliwe. Ale kto wie, może za rok, za dwa zobaczymy. Jak cheat day, to bardziej celujesz w węglowodany czy w tłuszcze? Pozdrawiam, Nikodem, wiemy, że ty celowałeś po swojej diecie w jedzenie, więc jak najbardziej, <laughs> no, on będzie wiedział, o co chodzi. Ja celuję po prostu w posiłki, które mi sprawiają przyjemność, które lubię. Przez to 3-4 dni jestem na diecie bardzo zdrowej, bardzo niskokalorycznej, żeby tego piątego dnia po prostu zjeść to, na co mam ochotę i żeby mi smakowało. Lecimy na trening. Mamy dzisiaj ze sobą nowy sprzęt. Bardzo miłą osobę za kamerą, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Lecimy dzisiaj push.
Jesteśmy po treningu, wleciała bardzo przyjemna klateczka, trochę tricepsu. Mamy 17:30. Godzina już jest taka, że naprawdę no, tych ludzi zaczyna się zbierać, ale no niestety no, jest to spowodowane tym, że jest mało klubów i w ogóle siłowni w Krakowie otwartych, więc no, po pracy czy w takich godzinach już ich się zbiera. Co do ćwiczeń, no to po prostu lecieliśmy dzisiaj typowy freestyle, żeby się, no powiedzmy, zmieścić z intensywnością treningu, a nie czekać zbytnio na sprzęt. Więc zaczęliśmy od maszyny do wyciskania na płaskim. Standardowo wszystkie ćwiczenia lecieliśmy w zakresie 4-5 serii, 8-12 powtórzeń. Zaczęliśmy od cięższego wyciskania na płaskiej, następnie przeszliśmy do rozpiętek. Troszeczkę większy zakres powtórzeń tam był głównie po to, żeby maksymalnie dokrwić klatkę i żeby dopłynęły tam wszystkie wartości odżywcze. Następnie przeszliśmy do maszyny na skosie, żeby bardziej zaangażować górę klatki i skończyłem dipami na poręczach. Tutaj bardziej byłem pochylony do przodu niż w pozycji pionowej, żeby bardziej zaangażować klatkę. Potem zrobiliśmy standardowe ściąganie drążka i skull crushery hantlami.
Trening nam zszedł około tak ponad godzinkę, potem 50 minut cardio, które weszło wyjątkowo dobrze po wczorajszym doładowywaniu kalorycznym, więc czuję się naprawdę świetnie. Też no, ta forma wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie, jak też na to, że dieta mimo wszystko jest troszeczkę rozpieszczana co te 4-5 dni wyższymi kaloriami. Jadę jeszcze jakieś kupić sobie warzywka, bo warzywka są zawsze spoko i zachęcam, żebyście je jedli, bo są zdrowe. Widzimy się w kolejnym, trzymajcie się, peace.